Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Lesznie zwyciężyła w Akademickich Mistrzostwach Polski w swoim typie uczelni. dwudziestego października władze placówki odebrały nagrodę w Warszawie. Kilkanaście dni później podziękowano tym, którzy zapracowali na sukces.
Podczas uczelnianego podsumowania Akademickich Mistrzostw Polski dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście nagrodzono zawodników, trenerów i działaczy, którzy najwybitniej przyczynili się do sukcesu, a tym, przypomnijmy, było piąte z rzędu Akademickie Mistrzostwa Polski w typie wyższych szkół zawodowych. Nagrody otrzymali Agnieszka Jerzyk, złota medalistka Akademickich Mistrzostw Polski w biegach przełajowych, indywidualna mistrzyni świata do lat dwudziestu trzech w triatlonie, Elwira Schmidt, drużynowo srebrna medalistka Akademickich Mistrzostw Polski w typie wyższych szkół zawodowych w biegach przełajowych, uczestniczka Akademickich Mistrzostw Polski w futsalu, piłce ręcznej, siatkówce, siatkówce plażowej, narciarstwie, tenisie stołowym, biegach przełajowych oraz żeglarstwie. Dagmara Moszak, najlepsza pływaczka Akademickich Mistrzostw Polski w typie wyższych szkół zawodowych w pływaniu na pięćdziesiąt i sto metrów stylem dowolnym. Patryk Jadczak, indywidualnie brązowy medalista Akademickich Mistrzostw Polski w typie wyższych szkół zawodowych w biegach przełajowych na dystansie sześciu kilometrów. Drużynowo srebrny medalista Akademickich Mistrzostw Polski w typie wyższych szkół zawodowych. Piotr Łuczak, srebrny medalista Akademickich Mistrzostw Polski w typie wyższych szkół zawodowych w piłce ręcznej mężczyzn. Wręczono także nagrodę Fair Play, a otrzymał ją Hubert Szkudelski, student trzeciego roku wychowania fizycznego. Niewątpliwie do sukcesu przyczynili się także trenerzy. Nagrodzono Sebastiana Nowaka, szkoleniowca futsalu i piłki nożnej. Za najwszechstronniejszą zawodniczkę uznano Hannę Grzybowską. Nagrody otrzymali także działacze A Z S Jakub Klimański i Wojciech Miedziarek. Dziękowano także trenerom, którzy niegdyś szkolili studentów P W S Z, a ich wkład procentuje także dziś. Są to Robert Klimkowski, Marek Grelewicz oraz Jerzy Kubalczyk. Honorowe członkowstwo w klubie uczelnianym A Z S P W S Z w Lesznie przyznano Tomaszowi Szponderowi, prezesowi organizacji środowiskowej A Z S Poznań.
Zarząd klubu bardzo serdecznie dziękuję wszystkim instytucjom i osobom, które przyczyniły się do osiągnięcia kolejnego sukcesu. Szczególne podziękowania kierujemy w stronę naszych trenerów i zawodników.